Wskoczyć na zderzak samochodu, czuć powiew wiatru na drodze, pęd jazdy, szum powietrza. To była najwspanialsza rozrywka na świecie. Wszyscy tak robiliśmy. Na nietoperza nauczył mnie mój starszy brat. 1000 razy powtarzał, żebym trzymał się mocno, bo samochody jadące z tyłu są bardzo groźne. Ale chęć przeżycia prawdziwej przygody skłaniała mnie do łapania coraz to ryzykowniejszych okazji. Przejechałem się już na zderzaku auta starego sklepikarza. Nie udało mi się tylko wskoczyć na lśniącą limuzynę pana Centa. Nikt nie miał tak pięknego i zadbanego wozu. Wszystkie opony nowiutkie, wszystkie części wypolerowane, tak, że można było się w nich przejrzeć. Nawet klakson był super. Ochrypły dźwięk, jakby krowa ryczała na pastwisku. Właściciel tego cuda przejeżdżał wolno, z najbardziej niedostępną miną na świecie. Nikt nie miał odwagi wskoczyć na zderzak i przejechać, trzymając się koła zapasowego. Opowiadano, że bije, może nawet zabić, a na dodatek grozi, że przed zabiciem powyrywa ręce i nogi. Żaden chłopak ze szkoły nie ośmielił się wskoczyć na zderzak. Przynajmniej do tej pory. Zauważyłem, że codziennie zatrzymuję się na rogu przed sklepem, żeby kupić paczkę papierosów. Któregoś dnia odważę się, poczekam, aż wsiądzie do samochodu i hops! Samochód zatrzymał się. On wysiadł. Moja odwaga mieszała się z przerażeniem, ale próżność skłania mnie do tego czynu. Obszedłem sklepik, schowałem się za rogiem. Zdążyłem jeszcze nawet wrzucić tenisówki do torby. Serce waliło mi tak mocno, aż bałem się, że ludzie w sklepiku usłyszą.
Wsiadł do samochodu. W ogóle mnie nie zauważając. Usłyszałem, jak otwiera drzwi. Teraz albo nigdy! Jeden skok wystarczył i już przykleiłem się do koła zapasowego. Z taką siłą, jaką dawał mi strach. I już się zacząłem upajać zwycięstwem na oczach kolegów. A jaj? Wisiałem jakieś pół metra nad ziemią i kołysałem się to w jedną, to w drugą stronę. Uszy piekły mnie żywym ogniem. Jakiś element mojego planu nawalił. Taki byłem przejęty, że zapomniałem posłuchać, czy silnik pracuje. Straszna twarz pana Centa wydawała się jeszcze bardziej większa. I co, bezczelny hultaju? Taki smarkacz i taki bezczelny? Opuścił mnie trochę niżej. Mogłem w końcu nogami dosięgnąć ziemi. Uwolnił jedno moje ucho i zaczął wygrażać swoją ogromną łapą. Myślisz, łobuzie, że nie widziałem, jak codziennie gapisz się na moje auto? Dam ci nauczkę, że raz na zawsze odechce ci się takich zabaw. Upokorzenie było gorsze od bólu. Miałem ochotę puścić temu łotrowi wiązankę przekleństw. Jak dorosnę, to pana zabiję! Przysięgam! Zemszczę się! W takim stanie ducha dotarłem do rynku. Przez pierwsze dni wychodziłem trochę wcześniej, żeby nie narazić się na spotkanie z panem Centem. Czasem widywałem ten przeklęty wóz zaparkowany na rogu. I zwalniałem kroku, żeby nie widzieć nadętej miny właściciela najpiękniejszego samochodu na świecie. Po kilku dniach, kiedy uszy przestały mnie piec, obudziło się w mojej duszy coś, co nie dawało mi spokoju. Jakiś głos mówił mi, że muszę dokończyć to, co zacząłem. No cóż, taki już jestem. Jak dopada mnie chęć zrobienia czegoś, to robię. Więc schowałem się za rogiem. Teraz albo nigdy!